Kacper, gratuluję dzisiejszego debiutu. W ostatnich dniach wszystko szybko się działo. Wczoraj zostałeś zgłoszony do rozgrywek, dzisiaj wybiegasz na murawę po raz pierwszy. Powiedz, jak wrażenia na gorąco.
Przede wszystkim dziękuję debiutu. No i bardzo fajne przeżycie. Bardzo się cieszę, że mogłem tutaj zadebiutować w drugiej lidze. No i oby więcej sukcesów.
Też trenowałeś już wcześniej z pierwszą drużyną. Czy były może już takie sygnały wcześniej, czy przeczuwałeś, że może ten moment właśnie nadejść w tym sezonie?
Czasami przeczuwałem, że może tak nadejść, ale nie było większych konkretów. Dopiero pojawiło się w tym tygodniu, no i bardzo się cieszę.
Co do samego spotkania, wchodzisz na plac gry w końcówce. No i widać było, że bardzo ci zależało. Miałeś jedną bardzo dobrą akcję, no niestety sędzia podniósł chorągiewkę.
Tak, no niestety był spalony, ale no bardzo chciałem się pokazać. Chociaż minut było bardzo mało, ale chciałem pokazać się jak najlepiej.
Trzymaj tak dalej, dzięki i powodzenia.
Dziękuję.